Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Chociaż anomalie pogodowe pokazują się coraz bardziej uporczywie, na większości terytorium Rosji zimy pozostają surowe. W takich warunkach uruchomienie silnika staje się nietrywialnym zadaniem, ale rzemieślnicy ludowi znajdują nowe sposoby na uproszczenie tego zadania. Jednym z nich jest instalacja podgrzewacza płynu niezamarzającego, który na krótki czas podnosi temperaturę płynu chłodzącego do wartości, przy których w największe mrozy zapewniony jest bezproblemowy rozruch silnika. Zalety stosowania systemów grzewczych. Wszystkie odmiany takich urządzeń nazywane są zwykle podgrzewaczami. Obowiązkowym elementem takich konstrukcji jest rurowy czop, który nagrzewając się, oddaje ciepło do chłodziwa. Ogrzewany tosol uzyskuje swoją charakterystykę roboczą, zmuszając termostat do uruchomienia płynu niezamarzającego przez zwykły obwód. Grzałka wyłącza się po osiągnięciu optymalnej temperatury. Modele Fancy są wyposażone w dodatkowe funkcje: drugie ogrzewanie kabiny, powerbank analogowy, który zapewnia ładowanie akumulatora samochodowego. W każdym przypadku nagrzewnica jest zależna od energii elektrycznej. Jeśli samochód znajduje się w garażu lub innym miejscu, w którym znajduje się gniazdko domowe, zaleca się korzystanie z urządzeń działających z sieci dwieście dwadzieścia woltów. W przeciwnym razie można użyć grzejników dwanaście woltów podłączonych do akumulatora, ale ten tryb użytkowania ma swoje ograniczenia. Rozważmy główne zalety grzejników Tosol. Informacje te będą przydatne dla tych, którzy dopiero zamierzają je zainstalować lub są w stanie refleksji. Prostota obsługi. Takie urządzenia są uważane za bardzo niezawodne i mogą pracować w warunkach ekstremalnie niskich temperatur. Podgrzewacze chłodziwa zapewniają wystarczająco szybkie podgrzanie paliwa, aż do momentu uruchomienia agregatu. Część energii cieplnej urządzenie przekazuje do części silnika, zapewniając procesy wymiany ciepła i zmniejszając zużycie cylindra podczas fazy rozgrzewania silnika. Oprócz ułatwienia rozruchu, grzałka wydłuża żywotność rozrusznika. Zmniejszone obciążenie silnika ma korzystny wpływ na stan innych podzespołów jednostki napędowej. Zastosowanie grzałki pozwala zaoszczędzić paliwo. Zasada działania grzałki.
Wyjątkowa niezawodność urządzenia wynika z prostoty jego konstrukcji. Ogrzewanie płynu chłodzącego odbywa się za pomocą rurowego elementu grzejnego. Taki element grzejny ma doskonałą szybkość wymiany ciepła, co pozwala na doprowadzenie temperatury płynu niezamarzającego do wymaganej temperatury w możliwie najkrótszym czasie. Jeśli zimą w temperaturach poniżej zera samochód jest bezczynny na ulicy przez długi czas, użycie podgrzewacza płynu chłodzącego znacznie upraszcza uruchomienie silnika w takich warunkach. Urządzenia są dwojakiego rodzaju, działające z domowej sieci energetycznej i podłączone do akumulatora samochodowego. Składają się one z następujących elementów: obudowa, rurkowe elementy grzejne, złącza do podłączenia do sieci elektrycznej. Instalacja podgrzewacza płynu chłodzącego działającego z sieci dwieście dwadzieścia woltów jest lepsza niż wersji dwanaście woltowych, a ich funkcjonalność jest często znacznie wyższa. Zalety i wady nagrzewnic dwieście dwadzieścia woltów. Chociaż urządzenia pobierające prąd z baterii są uważane za samodzielne, urządzenia zasilane z domowego gniazdka również mają wiele zalet. Przystępny koszt, łatwe podłączenie do źródła napięcia, brak rozładowania akumulatora, co jest wysoce niepożądane przy mroźnej pogodzie, rozszerzona funkcjonalność. Przeczytaj także, układ wtrysku wody jako sposób na zwiększenie mocy silnika. Nie są one pozbawione wad. Główną z nich jest konieczność posiadania gniazdka elektrycznego dwieście dwadzieścia woltów. Dla niektórych kategorii kierowców korzystanie z takich urządzeń jest nieodpowiednie. Kierowcy ciężarówek, fani podróżowania na długich dystansach. Wybierając taki grzejnik, należy wiedzieć, że są one dostępne w różnych mocach, od pięciuset do dwa tysiące watów. Wybierz moc, której potrzebujesz, koncentrując się na objętości silnika swojego modelu. Plusy i minusy grzałek dwanaście woltów. Rozważmy teraz zalety urządzenia, które podgrzewa płyn niezamarzający kosztem energii akumulatora, są całkowicie autonomiczne. Jeśli nie ma podłączenia do gniazdka, mogą być używane w dowolnym miejscu. Istnieją modele, które wykorzystują w swojej pracy zasadę termosu. Po podróży, gdy płyn chłodzący jest podgrzewany, utrzymują temperaturę, nie pozwalając jej spaść poniżej określonego poziomu przez kilka dni. Istnieją wady tych urządzeń, których znajomość może uchronić przed dokonaniem niewłaściwego wyboru. Grzejniki dwanaście woltów są droższe niż te zasilane z sieci domowej. Mogą pojawić się problemy z podłączeniem autonomicznego samochodu elektrycznego do sieci pokładowej.
Podczas korzystania z takiego urządzenia rozładowuje się akumulator samochodu. Jeśli zamierzasz korzystać dokładnie z wersji dwunastowoltowej, może być konieczna wymiana akumulatora na mocniejszy. Na obszarach o surowych zimach akumulator pięćdziesiąt pięć Ah będzie zdecydowanie słaby. Zalecana jest wersja sześćdziesiąt pięć Ah. Zasady instalacji i podłączenia. A teraz zastanówmy się, jak samodzielnie zainstalować i podłączyć grzejnik, jeśli jest to urządzenie dwanaście woltów. Zasadniczo każde zakupione urządzenie zawiera szczegółowe instrukcje dotyczące podłączenia, ale ponieważ organizacja przestrzeni wewnętrznej i komory silnika w różnych modelach różni się, czasami dość znacząco, w niezależnej instalacji nagrzewnicy mogą pojawić się różne niuanse, które komplikują procedurę. Jeśli masz przeciętne umiejętności naprawcze, będziesz potrzebował około półtorej godziny wolnego czasu i minimalnego zestawu narzędzi. Przed rozpoczęciem pracy należy udać się do sklepu samochodowego po tosol. Stary należy wymienić na świeży, ponieważ konieczne będzie spuszczenie płynu chłodzącego. Tak więc algorytm działań przy podłączaniu nagrzewnicy tosol jest następujący. Umieść samochód na kanale kontrolnym. Spuść zużyty płyn niezamarzający. Procedura ta może być przeprowadzona w różny sposób. W niektórych samochodach istnieje specjalny kurek spustowy. Jeśli konstrukcja samochodu nie jest przewidziana, płyn chłodzący jest spuszczany przez korek technologiczny, zwykle umieszczony na silniku w jego dolnej części. Pożądane jest przepłukanie przewodu układu chłodzenia gorącą wodą, włożyć złącze nagrzewnicy do otworu. Aby upewnić się, że podczas tej procedury uszczelki nie przesuwają się ani nie wypadają, pożądane jest umieszczenie ich na odpornym na ciepło silikonowym szczeliwie. Jeśli samochód posiada kranik do spuszczania paliwa, należy wykonać wszystkie powyższe czynności, a następnie zamontować nagrzewnicę. Następnym krokiem jest połączenie rury wlotowej urządzenia z punktem poboru płynu niezamarzającego za pomocą gumowego węża. Niezawodność i szczelność połączenia zapewnia zastosowanie opasek zaciskowych. Kolejnym krokiem instalacji jest podłączenie nagrzewnicy do silnika, w którym miejscu podłączenie jest prawidłowe. W takim miejscu, aby wylot urządzenia znajdował się w obszarze załamania węża. Następnie można podłączyć trójnik, również z mocowaniem połączeń za pomocą zacisków. Dla niezawodności trójnik jest nakładany na uszczelniacz. Średnik wąż prowadzący do trójnika ze złącza nagrzewnicy nie może się zginać, w przeciwnym razie istnieje ryzyko jego pęknięcia. Tak więc lokalizacja trójnika i jego orientacja powinny być wybrane z uwzględnieniem tego wymogu. Poprowadzić drugą stronę węża do silnika. Przeczytaj także, co to jest niskociśnieniowa pompa paliwa, jej urządzenie, zasada działania i przeznaczenie. Zasadniczo dokładnie taka sama sekwencja działań będzie wymagana, jeśli podłączysz nie fabryczny, ale domowy podgrzewacz do tosolu dwanaście woltów. Kontrola funkcjonalności. Jeśli wszystko opisane powyżej, lub zgodnie z instrukcją, zostało wykonane prawidłowo, należy wlać świeży płyn niezamarzający do układu chłodzenia, a następnie uruchomić agregat i pozostawić go na biegu jałowym przez osiem do dziesięciu minut. W tym czasie płyn chłodzący będzie miał czas na całkowite wypełnienie sieci, w tym dużego koła. Teraz można wyłączyć silnik i przystąpić do podłączenia zainstalowanej nagrzewnicy do źródła zasilania, w naszym przypadku, do akumulatora samochodowego. Teraz można sprawdzić wydajność urządzenia. Robi się to po prostu, dotykając górnej części jego korpusu po włączeniu, powinno ono zacząć się nagrzewać. Średni czas podgrzewania paliwa do temperatury roboczej dla fabrycznych nagrzewnic wynosi od pięciu do dziesięciu minut. Oczywiście samodzielna instalacja powinna być wykonywana tylko wtedy, gdy jesteś pewny swoich umiejętności. W takim przypadku będziesz w stanie zaoszczędzić znaczną ilość pieniędzy, a jeśli urządzenie jest domowej roboty, nawet więcej. Tak więc koszt takich urządzeń może się znacznie różnić, w zależności od typu, od stu dolarów, wbudowanych w opcję silnika, do pięciuset i więcej dolarów, posiadających własną pompę i inne urządzenia. Centrum serwisowe samochodu pobierze około pięćdziesiąt procent ceny urządzenia za instalację. W każdym razie takie urządzenie będzie uzasadnione, jeśli zimy w Twoim regionie są mroźne, a termometr często spada poniżej zera. Nie uwzględniliśmy specyfiki podłączenia innych typów grzejników, termicznych i paliwowych, ponieważ są one rzadziej prezentowane na rynku i nie cieszą się dużą popularnością wśród kierowców domowych. Należy tylko pamiętać, że nagrzewnica pracująca na benzynie zużywa około pół litra paliwa na jedno uruchomienie elektryczne, zero przecinek cztery do zero przecinek pięć watów, więc te drugie są bardziej ekonomiczne, zwłaszcza jeśli są to urządzenia działające z sieci dwieście dwadzieścia woltów.